Mały chłopak marzy, żeby z wami służyć w straży.
Iza.
Mają tu strażacy samochód czerwony, na szerokich kołach czarne lśnią opony.
Julia.
Mają pięć strażacy bogaty, nie skąpy, drabiny, gaśnice, sikawki i pompy.
Martynka. Wszystko?
Zawsze działa sprawnie jak należy, a strażacy tutaj to sam kwiat młodzieży.
Dobrze. Jeszcze Kuba miał mówić. Każdy z nich ma mundur.
Każdy z nich ma mundur,
Toporek ze stali.
toporek ze stali
I hełm, w którym słońce
i hełm, który słońce
złotą świeczkę pali.
złotą świeczkę pali.
W koło przejdzie.
Ja jeszcze nie byłem.
Parę koło.
A ja od siebie i od dzieci, od przedszkolaków i od zerowiaków, od pań chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia powodzenia w realizacji planów, aby tych wyjazdów było jak najmniej.
Ja jestem
Powodzenia w życiu prywatnym i zawodowym.
Ja jestem
I wszystkiego najlepszego, czego sobie panowie tylko życzą dla siebie i dla swoich rodzin.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękujemy.
A od zerowiaczków taki piesek, który też ratownik.
Bardzo dziękujemy. Też ratownik.
No daj panu, żeby...
Dziękujemy od klasy zero.
<laughs> Dziękujemy.
Ślicznie, od K zero, dziękujemy.
Piesek ratownik, który by pan pomagał też.
Dziękujemy klasie zero. Na pewno nam się przyda i będzie z nami jeździł na akcję. I ratował.
No ratownik, no piękny, piękny.
Czeka! Czeka jeszcze! I czeka jeszcze!
Szczeka, a kto zrobi, żeby szczekał?
Ja mogę zrobić.
No to zrób.
Nie, z przodu.
Jest tu. O tu. Mam Ja też.
Super.
Dobrze, teraz wszyscy razem podziękujemy też.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy!